Dzień dobry, tu Kazimierz. Jesteśmy w amerykańskiej Częstochowie w restauracji, barze. Tu jest sklep. Można kupić polskie potrawy. O, kapusta, ogórki, soki. Tam jest Paulinka. Tego. Tu jest po południu, po obiedzie, tu już są takie niedobitki. Tutaj, tutaj jest ten bar. Można kupić.
Dla ludzi czekających po mszy o drugiej trzydzieści.
Dzień dobry.
Szkodzą na nas, nie? Ale, ale mamy resztki.
Dzień dobry. Czy Paulinka się pytała o tą kolonię zuchową?
Tak, ja jej dałam informację.
I jak to jest, że tu dzieci mieszkają u rodziców i przychodzą, czy...
Nie, tu są na naszym terenie.
I mogą przyjechać, mogą przyjechać z daleka.
Nocują, noco, nocują. Tak, ale muszą należeć do zuchów.
I do zuchów, no to się zapiszą.
<laughs> To nie wiem, czy tak będzie można na ostatni guzik.
E, I córka dostała e, telefon, wszystko?
Tak, tak, tak.
Małgosia? Wszystko wiesz, tak?
No nic nie wiem na razie, ale mam, mam dzwonić w poniedziałek, żeby się dowiedzieć, nie?
No.
Bo ja dam telefon do tej druhny, która to prowadzi, bo ja nie znam szczegółów.
Tak, tak, tak. No, bo ja jestem e, dziad, dziadzia Kazimierz i ja mogę e, przyjechać i tu mieszkać razem.
Nie ma takiej możliwości.
No sobie rozbiję namiot i będę sobie mieszkał, żeby, żeby wnuczka się nie bała, że jest sama.
To, proszę pana, nie są przepisy nasze, tylko naszego township. Nie może pan mieć kempingu na terenie, gdzie nie mamy kempingowego pozwolenia, że tak powiem.
No to sobie jakąś parafiankę znajdę, zaznajomię się.
A to gdzieś tam poza, poza terenem Częstochowy, to tak.
Tak. No. Także wszystko wiemy, Małgosia.
No tyle, ile mogę się dowiedzieć dzisiaj, też dowiedziałam, nie?
Mhm.
I tylko do, do jedenastu lat.
Tak.
Także, także Pola tylko w tym roku albo w przyszłym roku.
Tak, tak, bo Pola ma dziesięć i w przyszłym roku jedenaście.
Czy ma pan picia do tego, drinki?
Coś wzięliście dla mnie do jedzenia?
Tak, tam jest wszystko.
Także to na razie tyle. Pa, pa, bye, bye.